Dzień dobry, mam na imię Agnieszka. Bardzo się cieszę, że mogę Państwa przywitać u nas w manufakturze, która jest jedną z większych firm w Bolesławcu. Zajmujemy się produkcją naszej słynnej ceramiki.
Żywe Muzeum Ceramiki w Manufakturze w Bolesławcu jest to miejsce wyjątkowe i unikatowe, ponieważ nie jest to typowe muzeum. Cały czas trwa ruch, cały czas trwa produkcja i to jest jakby największym plusem tego miejsca, to znaczy wchodzimy tam i oglądamy pracę na żywo. Na początku oczywiście zwożona jest glina i wszelkie materiały i surowce, które znajdują się na tych terenach bolesławieckich. Potem taki gotowy wyrób jest poddawany dalszej obróbce, czyli go właśnie odlewamy lub odciskamy, następnie jest suszony, następnie jest czyszczony przez panie, które tam pracują, bo w większości pracują panie przy ceramice. Potem jest wypalany, po pierwszym wypale tak zwanym biskwitowym na 900-950 stopni, zależnie od jakby materiału. Trafia w ręce malarek po tym pierwszym wypale. No i rzeczywiście tu jest jakby taki najbardziej fascynujący i czarujący proces odbywający się w manufakturze. Mianowicie panie, w których liczba wynosi 100 obecnie na 200 pracowników w fabryce, spędzają cały czas w pracy, używając drobnych stempelków gąbkowych, nakładają tą farbę w odpowiedni sposób, czyli te wzory zostają najpierw przygotowane, przemyślane, czy właśnie zaprojektowane przez projektanta, a potem pani według takiego wzoru nakłada te elementy na poszczególne obiekty, tak? I po tym już ten wyrób jest szkliwiony, czyli jest nakładana taka masa jakby zabezpieczająca ten wyrób, takie szkło, stąd one są takie świetliste później. I jest wypalany już ostatecznie w tym piecu takim na wysoką temperaturę 1250 stopni. Ja głównie się też zajmuję takim projektowaniem kształtów właśnie, szukając nowych rozwiązań, czyli unikając też form bardzo zdobnych, raczej idąc w prostotę, ale ciągle opierając się też na tym, co jest ważnego w tej tradycji bolesławieckiej. Więc mamy takie dwa i nowoczesne wzornictwo, i bardzo tradycyjne, dzięki któremu to portfolio jakby może trafić w różne gusta, tak, odbiorców. Warsztaty są skierowane do wszystkich, od takich maluszków, małych próbujących po starsze osoby, więc tutaj w ogóle nie ma ograniczeń, wszyscy mogą spróbować. Najpierw zwiedzamy tą fabrykę, to się w taki sposób odbywa, że około pół godziny jest przejście przez ten cały proces produkcyjny, żeby to zrozumieć. I potem wracamy na warsztaty i tutaj jest czas jakby już dla projektantów, powiedzmy, tak? Czyli dla turystów, którzy mogą spróbować własnych sił, przy okazji wypić kawę, bo Obok jest zaraz kawiarnia warsztatu, więc spędzić można miło czas tutaj. No i od takich dzieci małych właśnie, które potrafią świetnie tworzyć i bawią się tutaj, bo farby nie są szkodliwe, bezpieczne do tego, żeby ich używać, po starsze osoby, które mogą spróbować swoich sił w malowaniu. Także każdy jest zaproszony i Żywe muzeum i warsztaty otwarte są dla tych osób.